Dziś wiele gadania nie będzie, bo widoki, które za chwileczkę zobaczycie, są tak piękne, że tu nie ma co gadać. Kasina Wielka. Bike and Ski Park. Super pomysł. Mamy wyciąg narciarski, który może być też wyciągiem rowerowym. Cały czas jest jakiś ruch. My byliśmy przed godziną 9, więc jeszcze nie było nikogo. Puściuteńki parking. Przy powrocie okazuje się, że już tych ludzi jest naprawdę, naprawdę mnóstwo. Parking całkowicie zajęty. Rowerzyści szaleją góra, dół. Wspaniała zabawa. Cycki. Projekt Cycki. Jedziemy tam, czyli Śnieżnica i Ćwilin, tym razem z Kasiny Wielkiej. Jak widać, tam właśnie to wszystko było. Tu już Śnieżnica oczywiście na górę. Jeszcze parę słów o tym, jak się jechało. Jechało się tragicznie, jechało się w mgle, widoczność jakieś 100 metrów, może mniej. Jakiś cymbał jeszcze przed nami, jedzie sobie na światłach dziennych. No bo przecież mu się świeci, tyle że mu się z tyłu nie świeci. No w sumie to żałowałem, że nie ma jakiegoś patrolu, żeby gościa nauczyć, jak należy światła mieć włączone. Migano mu. No ale niestety, mogliśmy zejść tędy bokiem przez tą drogę krzyżową, ale poszliśmy sobie przez szczyt. Niestety bar pod Cyckiem zamknięty, bo też byliśmy za wcześnie. No trudno, tak to właśnie bywa. Nacieszyli oczęta? Tak, nacieszcie się. Za chwileczkę nie przestanę wam przeszkadzać, znowu puściłem muzyczkę. Tylko tam na szczycie jeszcze była kiełbaska, bo byliśmy głodni i Kudłacz zjadł całą kiełbaskę, a my z Anią po półtorej, a Kasia nie chciała kiełbaski, ale mieliśmy dla niej. A teraz znowu oglądajcie dalej.
Tak, oczywiście tam były Tatry. Tam były Tatry, a my już powoli schodzimy. Tak, no nie to, że czas nieubłaganie, mamy dużo czasu, byliśmy bardzo wcześnie. Niektórzy dopiero teraz przyjeżdżają, dopiero wychodzili na górę, my już po kiełbaskach, po jedzeniu schodzimy. Ale zawsze jeszcze przynajmniej parę kilometrów i jeszcze potem jazda do domu. No, dziewczyny zadowolone, Kudłacz wręcz, wręcz szczęśliwy. To jest Śnieżnik, widoczny, widziany z podnóży Ćwilinu, Ćwilina, chyba gdzieś tak to będzie brzmiało. W każdym razie bardzo fajna, bardzo fajna trasa. Oczywiście pobłądziliśmy jako zwykle. Tak, tu nie mieliśmy iść, tego nie mieliśmy w ogóle widzieć. Mieliśmy skręcić wcześniej na Szymony. Okazało się, że jednak nie skręciliśmy na Szymony, tylko poszliśmy sobie prosto. No i potem musielibyśmy dowalić konkretnie dużo kilometrów, więc zarządziłem odwrót. Słusznie zresztą. Jak zwykle, ja nigdy się nie mylę. <laughs> I skończyło się tak, że dołożyłem troszkę kilometrów, ale chyba lepiej. I przy okazji zobaczyliśmy, że tam jest takie fajne są miejsca i tu sobie wracamy, a wyglądajcie dalej.
Tak, to była stacja Kasina Wielka. Niestety, niestety zarośnięta, niestety nieczynna. Być może pociągi znowu tędy ruszą. Byłbym bardzo szczęśliwy, lubię jeździć pociągami. A to już Ski and Bike Park i nasza trasa przejścia 17 km. Super było, fajnie.